Ostatni raz Legia zdobyła puchar trzynaście lat temu, to było w Ostrowcu Świętokrzyskim. Gola strzelił na wagę zwycięstwa świętej pamięci Piotr Rocki, znaczy, że już trochę czasu minęło. Kolejne siedem superpucharów Legia nie wygrała, więc wypadałoby chyba w końcu to przełamać.
trzynaście lat temu, czyli to, który był rok? dwa tysiące, tak, w dwa tysiące siódmym ja byłem w Lublinie, zrobiliśmy taki puchar, był trochę niefrasobliwy, bo mieliśmy grać z Groclinem, wtedy Groclin wygrał Puchar Polski, ale miał rozgrywki pucharowe, nie chciał przyjechać, mieli daleki wyjazd. Finalista drugi nie chciał się zgłosi-, nie zgodzić i w końcu zagraliśmy z wicemistrzem Polski z Bełchatowem, to był taki dziwny puchar. A w dwa tysiące ósmym roku Legia zdobyła, tak? Czyli rok później. Co ja mogę powiedzieć? My zrobimy wszystko, żeby zagrać jak najlepsze spotkanie. Mamy na celu oczywiście, yy, chcemy wygrać to spotkanie, bo taki, taki mamy cel. Skład będzie na pewno zmieniony troszeczkę w stosunku do tego, w którym graliśmy ostatnio. Będzie kilka zmian. Niemniej jednak oczekuję, że zespół zagra dobre spotkanie. Gramy z Rakowem, który też będzie chciał zrobić sobie próbę generalną przed grą w pucharach europejskich i myślę, że zapowiada się fajny mecz.
A czy trenerze to jest tak, że najważniejsze założenie, jakie ma trener przekazać drużynie, to to, że to nie jest mecz towarzyski, to jest mecz o trofeum, to jest mecz, który zapisze się w historii, w historii klubu i który dla tego klubu może być ważny również pod kątem tego, co czeka nas w najbliższych tygodniach.
Tak, to jest trofeum do podniesienia i chcielibyśmy to trofeum wygrać, tym bardziej, że historia jest taka, że tego trofeum dawno tutaj na Łazienkowskiej nie było, chociaż okazji ku temu nie brakowało i my staniemy jutro przed szansą. Liczę na to, że zagramy dobre spotkanie i taki mamy cel. Dzisiaj rozmawiałem z zawodnikami, wcześniej też rozmawiałem z zawodnikami, oni chcą bardzo y, zagrać w jak, jak najsilniejszym składzie, żeby to powalczyć o to trofeum, bo wiemy, że Raków zagra w tym optymalnym składzie i wynik jest sprawą otwartą, bo Raków też jest niezłym zespołem, podobnie jak do nas. Graliśmy z nimi niedawno, mecz był bardzo, bardzo wyrównany, wprawdzie wygraliśmy, ale to się różnie mogło potoczyć.
Którzy zawodnicy oprócz Artura Jędrzejczyka muszą odpoczywać? Jak w ogóle sytuacja zdrowotna wygląda po tym meczu środowym?
Znaczy odpoczywać musi generalnie Artur Jędrzejczyk z uwagi na, na uraz mięśnia uda, który już od kilku tygodni się ciągnie. Myślę, że do poniedziałku będzie wszystko ok, w poniedziałek wejdzie w trening. Mateusz Hołownia był lekko też, miał dolegliwość tą, którą wcześniej jesienią zwalczał, czyli kość tutaj łonowa, okolice kości łonowej. Kto z pozostałych? A i Bartek Kapustka nie zagra jutro. Bartek Kapustka też ma drobny uraz i nie będzie go wśród osiemnastu zawodników.
Martins, Wietes do gry?
Tak, Martins do gry, Slisz do gry, Wieteska do gry. Osiemnastkę wprawdzie podamy po treningu, ale wytypowaliśmy już tych zawodników, jeśli się nic nie wydarzy na treningu, którzy pojadą na to spotkanie. Do południa o piętnastej ci, którzy nie zagrają w tym meczu, nie będą w osiemnastej, będą normalnie trenować przy Łazienkowskiej. Szkoda, że akurat na ten mecz przepisy stanowią, że tylko osiemnastu zawodników możemy zabrać. Na Puchary Europejskie mogliśmy dwudziestu trzech zabrać, na Ligę dwudziestu, a tutaj tylko osiemnastu, także wielu zawodników nie będzie mogło zasiąść wśród tych rezerwowych.
A Mladen będzie eksploatowany, czy właśnie też jest Opcja oszczędzenia.
Z Mladenem mamy, tutaj zastanawiamy się, bo mamy dwie opcje, czy zagra Mladen, czy zagra ktoś inny za jego miejsce. Wiadomo, że ten ktoś inny to przypomina mi się troszeczkę, jak mówi Kuba Wawrzyniak, rywalizuje z tym, z kogo nie ma kiedyś mówi w reprezentacji. Mladen ma troszkę podobną sytuację, ale myślimy nad tym, bo też może być taka potrzeba. Mladen ma już dwie żółte kartki i za chwilę może się okazać, że w europejskich pucharach, jak nikt do nas nie dołączy, to też trzeba będzie kogoś na tą pozycję przygotować. Niewykluczone, że ktoś inny też na tej pozycji jutro pogra, ale chciałbym, żeby Mladen zagrał i jeszcze inny zawodnik na tej pozycji jutro.
Jeszcze o, o pytanie o Artura Boruca. Będzie grał, czy, czy jednak te, tym razem Czarek Miszta stanie?
Decyzję podejmiemy po treningu, ale rozmawiałem dzisiaj z Arturem i wiele wskazuje na to, że Czarek Miszta jutro zagra od początku.
To jeszcze pytanie. Wiosną zaskoczył trener wszystkich, zmieniając taktykę na mecz z Rakowem. To jakieś zaskoczenie jutro chyba się też się będzie szykowało w związku ze składem?
Nie, myślę, że tutaj jeśli chodzi o, o ustawienie nasze, o ten system ustawienia, to nie będzie zmian, mogą być zmiany personalne. Jakie mogą być zmiany? No, a nie ma Artura Jędrzejczyka, za Artura musimy wytypować na środek obrony kogoś, czyli mamy tutaj możliwość albo Juranowicz, albo Lindsay Ross, tutaj albo Mike Nawrocki. Jeśli chodzi o Hołownię, jeśli nie będzie mógł zagrać na jego pozycji, może zagrać Joel Hanna. Jeśli za Mladena będziemy chcieli kogoś przygotować na lewą stronę, to też może być to Joel Abu Hanna, bądź też Juranowicz, tak, który też na tej pozycji może grać. Na prawej stronie może grać Kacper Skibicki. W środku nie mamy wyboru. Jest Andre Martins, jest Bartek Slisz. W ataku mamy Urodzaj, bo jest Emreli, jest Lopez, jest też Tomek Pekhart. W pomocy, jeśli chodzi o te dwie dziesiątki, nasze nie zagra Bartek Kapustka, ale jest Luquinhas, jest Musi, jest też Josue, także tutaj spośród tych zawodników będziemy w pierwszej kolejności wybierać.
Ten Matias Johansson na prawe wahadło będzie próbowany, czy, czy na razie lepiej o, prawy, prawy blok Zajędza za, za prawą stronie obrony?
Myślimy o nim, ale w kontekście bardziej pozycji, na której gra Juranowicz i Skibicki, żeby na tej pozycji Jura już grał na pozycji, na pozycji Jędzy. No, czasu jest mało tutaj. My musimy wziąć pod uwagę to, że dzisiaj optymistycznie patrzymy, że Artur Jędrzejczyk w poniedziałek będzie do treningu, ale musimy założyć, że może coś się wydarzy, że jednak zdrowie nie dopisze i musimy przygotować kogoś na pozycję Artura. Są dwie możliwości na dzisiaj. Ja widzę albo Lindsay, albo, albo Juranowicz na tej pozycji i jutro być może jeden z nich od początku na tej pozycji zagra.
Po, po tym meczu z Norwegami była jakaś chociaż, nie wiem, godzinka, dwie, żeby się pocieszyć, porozkoszować tym zwycięstwem?
Znaczy ja myślę, że była satysfakcja taka. Ja spotkałem się z rodziną, ale akurat nie było gdzie nawet pójść usiąść zjeść i skończyło się gdzieś tam na zakupie hamburgeru, gdzieś na osiedlu w Warszawie, nawet nie wiem gdzie, na pyszne P L znaleźliśmy. I przyjechałem do domu, rodzina przenocowała w hotelu, rano o piątej już była w pociągu. Byli zadowoleni, bo, bo, bo wygraliśmy spotkanie. Ja myślę, że zawodnicy mają satysfakcję.
Ale ja już myślę co, o czym innym, myślę o Rakowie, myślę o, o Tallinie, bo wbrew temu, co się powszechnie uważa, pisze, już mamy mnóstwo informacji na temat tej drużyny od naszych znajomych, których mamy też właśnie w Tallinie, przestrzegają przed tą drużyną, żeby absolutnie ich nie lekceważyć, że to jest dobry zespół. Od lat nie było tak dominującej drużyny w, w Estonii, która w taki sposób zdobywa mistrzostwa, strzelają dużo bramek, mają ustabilizowany skład. Oprócz jednego zawodnika, który występuje na lewej obronie, wszyscy zawodnicy to reprezentanci kraju, także to są doświadczeni zawodnicy, oni się nie przestraszą, myślę nawet naszych trybun, bo oni w Europie funkcjonują, grają w różnych reprezentacjach, są aktualni reprezentanci, ale są ci, którzy też już w tej reprezentacji grali, jak Wasiliew. Także czeka nas bardzo, bardzo ciekawy mecz i na pewno nie możemy ulec jak gdyby takiemu wrażeniu, że my już awansowaliśmy, że już ich przeszliśmy, bo tak nie jest i musimy w takim samym nastawieniem jak do meczu z Bodo przystąpić tutaj z Tallinem i, i tylko takie nastawienie da nam szansę, że awansujemy do kolejnej rundy.
Robert Musiałek już pojechał obserwować ten
Tak, tak, już właśnie dzisiaj już tam krąży z kamerą w okolicy stadionu. Wszystko było szybko zorganizowane. Tylko Robert pojechał, bo tylko jeden bilet był wczoraj, a to wczoraj trzeba było zorganizować, o piętnastej był wylot i tylko jedno miejsce w samolocie było, także tylko Robert pojechał, nikt więcej nie poleciał.